A dzisiaj kociakowe, no już masz te smaczki.
Halo, halo? Co, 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 co tam się dzieje?
Ojeju, smaczył się kociakowe saszetki z Miniso! Hej słodziaki, a dzisiaj Mofusand, czyli nasza kotokrewetka, która jest ruda tak jak pipi nasza. A ja dzisiaj jako pusheen, tak?
Tak, pusheen.
Otworzę te saszetki, jestem strasznie ich ciekawa, bo tak jak wiecie, w Japonii Mofusand jest strasznie popularny. Nawet ma swój własny...
To czemu ściągnęłaś tutaj kreweteczki, co?
Bo ja się tu nie mieszczę, tak? Dziękuję.
A to nie... Ty możesz odejść, one niech zostaną.
Mamy tutaj osiem saszetek do otwarcia, a mało tego mamy sześć różnych kociaków. Nie, jest jeszcze ten.
Siedem. No to osiem kociaków łącznie.
Sekretny kociak.
No ten, bo to jest ósmy kociak. Zobaczcie, jaki słodki.
Pipi, chcecie za blisko.
Co ona robi? <laughs> Ale mamo, masz smaczka?
No już nie.
W ogóle wiecie, jaki jest najlepszy trik na kota?
Shy Panda! On się nazywa Nieśmiała Panda. No one mają imiona wszystkie.
No tak.
Jeśli uwielbiacie kociaki, jesteście w team kociaki, koniecznie zostawcie kciuka do góry. Jeśli jesteście w team psy, koniecznie napiszcie komentarz team pieski. A
Tak, wielki pojedynek psy czy koty, tak.
my zaczynamy od tego najbardziej rozlecianego, no bo sądzę, że już dość sporo przeżył, więc nie męczmy go jeszcze bardziej. Wow, chyba ten też.
No.
Droga była ciężka. Miejmy nadzieję, że kociak w środku się nie uszkodził i Pipi. Co tu robi już twoje futerko?
No, ktoś tu ma dużo futerka, futerko, dużo.
No tak, to jest twoje futerko, mała.
No. Ja nie wiem, o czym wy mówicie, tak zdecydowanie to nie moje futerko.
No nie, wcale nie, nie, nie. Słuchajcie, otwieramy! Co my tutaj mamy? Ojejciu, one wyglądają dosłownie jak te Disneyowe i są w identycznym opakowaniu zapakowane.
No i teraz pytanie tylko, co będzie w środku i żeby było jak najmniej powtóreczek.
No przecież, że tak najlepiej żadnej.
To szeleści? Tak, to szeleści.
I co my tu mamy? Ojejciu, ale one są duże! Myślałam, że są trochę mniejsze.
Matko, pokaż.
To jest chyba owieczka.
Krowa.
Ej, powiem wam tak, to jest plastik, taki normalny, a to jest takie mięciutkie.
No.
Nie?
Fajne, a to jest krówka.
Jaka krówka, to jest owieczka.
To jest krówka. A nie owi- Aha, dobra, nieważne, myślałem, że to jest krówka.
Sheep lamb.
Czy ona stoi? Ej, stoi, dobra, już się wystraszyłem.
Patrzcie, tutaj mamy oficjalnie, że oczywiście to jest Miniso i wygląda śmiesznie. I z tyłu też ma podpis, że Mofusand. Także jest słodka, ale to nie jest mój faworyt, bo tak jak widzicie na tym tutaj porównaniu, moim faworytem jest tutaj Cute Little Rabbit, czyli to jest króliczek różowy. No i to!
Małpka wygląda super.
Lion.
Ten lion wygląda jak pipi, zdecydowanie jak pipi. Trafiamy pipi w tym.
Dlatego chcę go zdobyć. Ej, będzie sztos. Pipi, trafimy cię tutaj. No już trafiliśmy, bo wszystkie są rude praktycznie.
Pipi tutaj w ogóle czatuje, bo ona bardzo lubi saszetki. Pipi ze wszystkiego najbardziej kocha saszetki. Dlaczego? Ponieważ folia szeleści.
Szeleszczą.
Tak. <laughs>
Kolejnej mamy. Okej. O, o, folia, folia.
O, no mówiłem.
Zobacz, co tam jest w środku. A może to ty otworzysz, Pipi?
Konkurencja tam jest. Najważniejsze, żeby nie było żadnej powtórki.
Żadnej, tak, dokładnie, żadnej. Nie, nie wszystkie są rude, dwa nie są rude i właśnie trafiliśmy. Patrzcie, już wystają mu takie papucie.
Czy to jest panda? Myślałem, że to jest panda.
Jakie słodkie.
Lew. Nie.
Nie, patrz.
Koala!
Ale, ale on ma takie milusie tu tutaj.
Czekaj, bo jestem coś ciekawy. Weź pokaż to Pipi. Jestem ciekawy, jak zareaguje na mini kota.
On się w ogóle nazywa Ignorant Koala. Ignorant.
Ale wszystko ignorują.
Pipusia. Pipi. Patrz, Koala. Tutaj. Zawiedziona, bo smaczka nie. Dostałaś już smaczka.
Nie ma takiej jakiejś reakcji takiej ciekawej.
Słownego.
Myślałem, że będzie na przykład...
Powinien mieć pupciak Pompompurin, ja uważam. Idziemy dalej, ale w przerwie bardziej ją zainteresuje Alfred. Ogonek Alfreda? Nie?
Ona lubi łóżko gryźć. A, a, ogonek też jest fajny.
Nie, ogonek lubi. Alfreda oczywiście znajdziecie na naszym sklepie muffinki kropka p l. Możecie go znaleźć tam albo w zestawie z Fredziem, albo osobno. Proszę, idziemy teraz do kolejnego bardzo, bardzo pokiereszowanego.
Ile on musiał przeżyć, żeby tutaj dojechać? To jest dla niego bardzo ciężki przejazd.
No. Ciu! Otwieramy kociaka i czy tutaj wymiałczy nam nowy kociak. I pamiętam, jak w Japonii byliśmy w ogóle w kociej kawiarni i to była chyba jedna z tych takich najfajniejszych kociej kawiarni, bo gdzieś można było sobie normalnie na dole, a później na górę pójść się pobawić do kociaków.
Do kociaków. Tak, uważam, że to jest lepsze niż jedzenie z kociakami.
Bo wtedy masz jedzenie, ale wiecie, no chcesz się nimi zająć też, ale nie chcesz też tracić czasu, więc tak nie możesz się zdecydować.
Tak.
A tam?
Tam było tylko pićku. Można było pić tak.
Tam było tylko piciu, tak. Mamy, błagam, błagam. <gasps> Liona!
Lew!
Chciałam go zdobyć!
Ej, zobaczcie, Pipi wyglądałoby super w takim wdzianku.
Pipi? Właśnie, musimy ci znaleźć, znaleźć jej na karnawał przebranie lwa.
Pipi chciałabyś zostać lwem?
Już robiliśmy przebrania dla Pipi na tym odcinku, były śmieszne, ale z nich w sumie wybraliśmy tylko trzy takie, które faktycznie ona będzie nosić, ponieważ są wygodne.
Ponieważ niektórzy są tutaj wybredni.
Tak, yy, ale to są wygodne, więc wiesz.
Wybredni. Co ty robisz?
Natomiast takiego liona to byś z chęcią chyba założyła.
W ogóle Pipi jest strasznie dzisiaj śpiąca, zauważyłaś? Cały czas śpi.
A wiesz, co ona robiła nad ranem?
No. Wiem, o piątej rano biegała za myszką w domu. Nie wiem, czy wiesz, ale są myszy w domu.
To się nazywa Fluffy Party. Wielkie zadanie złapać pluszową mysz. Dobrze, że jeszcze Alfreda nie łapie.
Dlatego, że jest za duży.
Ale jego ogonek to już co innego. Mamy tu w kolejnej. Dawaj, muffinka, swoich pusheenowych sił użyj i jeszcze zdobądź różowego królika. Koto królika. Koto krewetka, koto królik.
Najważniejsze, żeby nie trafiać powtórki. Ej, poczekaj, znowu to?
To są rabaty.
Ej, nie, mnie to ciekawi. To trzeba zdrapać.
No bo to jest kod do sklepu. Będziesz miał wtedy rabat.
No to jak ktoś, no to ktoś sobie wpisze rabat, jeżeli będzie miał.
Ale ja nawet nie wiem, czy to stacjonarnie, niestacjonarnie. No ja paznokci nie chcę niszczyć.
Co robisz? Paznokciem albo monetą się to zdziera.
Nie mam monety. Ojej, ale dziwne, co, co to jest?
Powtórka. Co to jest?
<gasps> To jest plasticzek. To jest soft red panda, to jest czerwona panda, jak to nie wypanda.
To nie wypanda, bardzo podobał mi się.
Tylko on nie wygląda jak czerwona. Pewnie one mają normalnie taki kolor, ale chyba była okej.
No nie, ale podobała ci się ta bajka? Dla mnie była w porządku, śmieszna taka bekowa, taka śmieszna bekowa.
W porządku była.
Pipi zasypia tutaj na siedząco, zaczęła chrapać przed chwilą.
Serio?
No, ale zobacz, tak lubi tutaj siedzieć, że sobie się siadła do kokonu.
No bo ona nienawidzi, jak ja montuję, bo siedzę przy komputerze. Tak samo jak Kitek gra na komputerze, to ona tego nie cierpi. Ona lubi, jak właśnie coś robimy tutaj. O, a ten dywan uwielbia drapać.
O, tak, dywan, podrapać dywan, super, jak jest tak zwinięty do nagrań. Hmm, sztos. To już będzie piąty.
Kolejny kociak idzie sobie. Czekaj, w tej kawiarni w ogóle na ścianach były zdjęcia tych wszystkich kociaków, a ich było dość sporo. Powinniśmy mieć w całym domu zdjęcia Pipi.
Dobra. Albo powinniśmy wziąć drugiego kota.
Nie, Pipi jest na razie uno senorito my friendito, a nasze mieszkanie jest za małe na dwa kociaki.
Zastanów się nad tym. Co, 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 co?
Patrz, jakie łapki różowe!
Matko.
Je, jakie szczęście! Ale my dzisiaj mamy fuksa! To dzięki temu, że ja się przebrałam za Pusheena, a tu jest obok Pipi.
Ej, to są... Zdecydowanie, i zobacz, to jest piąty z sześciu.
O!
Czekaj, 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 czekaj.
Ogonek!
Ogonek! Jaki cute!
Aż mi się przypomniało, jak ty miałeś z tyłu ogonek w tej bluzce i ty nie wiedziałaś o tym. <laughs> Jak robiłem ci co?
Mm. Outfity! Dobra, mamy z siedmiu.
Zostały trzy.
Małpki chciałeś, bo z tej strony brakuje nam tylko małpki.
Zosta- A, została mała. A z drugiej?
No i tego. To jest chyba najrzadszy.
Co to jest legendarny? Tak, panda.
To jest panda, no.
Każdy lubi pandy. Najfajniejsze są, jak oglądacie na przykład na YouTubie, jak pandy sobie żyją i się wywracają. Tak, piu, turlikają się.
Ej, w ogóle ja chciałam właśnie trafić tą trójkę najbardziej i w sumie ich trafiłam. Nie zmieniam zdania, że Kitek chciał małpkę i pandę.
Panda. Pandę, co ja mówię? Małpkę i pandę.
Dobra, ale mamy jeszcze trzy, więc spokojnie trafimy. Na luzie.
Małpka musi być, tylko wiesz, co jest najgorsze, że jak już dochodzi do takiego momentu, to szansa na powtórkę jest tak duża.
Ja jako pusheen. Za dużo gadasz o powtórce, przez to, że ty manifestujesz tę powtórkę.
Nie, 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 nie ma czegoś takiego jak manifestacja.
Tak.
Tam coś jest albo nie ma.
Ja to zobaczę i powiem ci, że przez ciebie w ostatnim odcinku to samo.
Małpa. Dobra, manifestuję małpę. Małpa.
W momencie, kiedy wspomniałeś o powtórce, pojawiła się powtórka.
Oj, wielka małpko, małpka, małpka, proszę.
Manifestuj małpkę. Zero powtórek, damy radę, słuchajcie, damy radę.
Tak.
Ten być kociak będzie na pamiątkę.
Trrr.
Ale małpki robią jakieś takie uuu.
Mocno. Ej, fajnie jeździ.
Fidget spinner.
<laughs> Fidget spinner, kiedyś popularne, a teraz pytanie, kto z was go ma?
Zapomniane.
Zapomniane. I w środku mamy... Jej, tak, mamy to! Po raz kolejny manifestacja nie działa. Manifestowałem małpę, małpa nie ma, małpa.
To ja manifestuję tutaj pandę.
Małpa nie ma.
Tu będzie panda, która się przewraca i nie dziwię się, że są na wyginięciu i że ludzie muszą się nimi zajmować, bo one sobie same krzywdy robią.
Serio? Jak ja widzę w ogóle, co tam się dzieje, jak one spadają z tych drzew. Nie, dla mnie za dużo.
Straszne. Słuchajcie, mamy tu ostatnią saszetkę.
Zobaczcie, jak będzie trzeba coś zrobić.
Jeśli jeszcze ktoś nie zostawił kciuka do góry, to niekoniecznie go zostawi, to na pewno się nam uda. Trzy, dwa, stawiam kciuka do góry. Jeden!
Jeden! Poczekaj, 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 stój. Ja będę strzelał. To jest koala.
O nie.
O nie, gdzie jest moja małka?
No dobra, jednak nie mamy takiego szczęścia, ale tyle trafiliśmy bez powtórki.
I tak nie jest źle. Uważam, że...
Ale widzowie, ja uważam, że jest to wina Kitka, ponieważ w każdym odcinku, jak zacznę gadać o powtórce, one się magicznie pojawiają.
Nie, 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 nie. Ja uważam po prostu, że pięć z siedmiu to i tak jest naprawdę bardzo dobry wynik.
Ale ja się cieszę, bo ja mam moje faworyty. Tylko szkoda, że ich nie trafiłam powtórki, tak?
Szkoda, że nie trafiłem małpki, co nie? Albo <gasps> shark, tak, zdecydowanie shark.
Koto krewetki rządzą!
Pamiętaj, że zawsze chodzą parami. Tak, dwa też w jednym złapałem, nie pamiętasz tego? Dwa są, dwa, musi być powtórka kotków.
I na kurasusz je wziąłeś.
No, zdecydowanie, są ładne.
A jeśli wy chcecie zobaczyć jeszcze więcej kociakowych odcinków, to zapraszamy was koniecznie na ten kociakowy filmik. Buziaki, pa! Miau.